6 zł i 49 groszy. Do tego wyjątkowa paletka cieni do powiek. Mamy 18 kolorów, za które zapłacicie 14 zł i 95 groszy. Uwielbiam te kosmetyki do konturowania, a od jutra będą kosztowały 7 zł i 49 groszy. Łatwo rozprowadzają się na skórze i mają aplikator w formie gąbki. Mamy również promocję w zakresie pielęgnacji. Jest to zestaw upominkowy za 12 zł i 95 groszy. W środku znajdziecie skrab, maskę, balsam oczyszczający do twarzy oraz opaskę do włosów. Warto jest również zwrócić uwagę na ten zestaw pędzli do makijażu zamknięty w eleganckiej tubie. Za niego zapłacicie 17 zł i 90 groszy. W zestawie mamy m.in. pędzel do pudru, do podkładu oraz pędzel do cieni do powiek. I od jutra taniej kupicie również Waszą ulubioną kosmetyczkę z lusterkiem. Ona będzie kosztowała 29 zł i 90 groszy.